Open zdobywa Julia Dąbrowska, Beach Patrol Team Świnoujście. Miejsce drugie Kasia Kozanecka z Poznania i Michalina Jasińska, Beach Patrol Team Świnoujście, najlepszą w kategorii Open. Mam te sprawdzian umiejętności pokazuje, iż właśnie wypoczywając w Świnoujściu możemy się czuć bezpiecznie, bo i Michalina, i Julia znają się na swojej robocie. A udokumentowaniem tego są medale, które właśnie odebrały. Gratulujemy. Kategoria Open w tej samej konkurencji miejsce trzecie Bartłomiej Moździoch, WDR, miejsce drugie Czarek Kępa, srebrny medal wywalczył Czarek w tej konkurencji i Artur Saczuk, Beach Patrol Team Świnoujście, najlepszy. Gratulacje dla Artura. A więc wśród kobiet zawodniczka ze Świnoujścia, wśród mężczyzn również zawodnik ze Świnoujścia. Brawa i gratulacje.